Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Era Wodnika. Zapraszam Was, kochani, do obejrzenia krótkiego materiału na temat drugiego nowiu w znaku Barana. Więc mamy drugi nów w znaku Barana. Tym razem nów odbywa się w 29 stopniu znaku Barana. Poprzedni mieliśmy blisko descendentu w szóstym domu. Tym razem mamy nów w 12 domu, czyli sytuacja się odwróciła. Ten 29 stopień, no to jest taki tak zwany anaretyczny, czyli to jest tak zwany stopień losu. Niezbyt się cieszy dobrą sławą w astrologii ten stopień. I cóż, no ale to jest znów, czyli po prostu jakby nie było koniec i początek. Może to i jest taki dar troszeczkę od losu, że mamy podarowany ten drugi nów w tym znaku Barana. Być może tamten początek, który miał miejsce 23 marca, może jakoś nie wyszedł, może trzeba coś poprawić, może ten jest właściwszy. Sami musicie ocenić. Więc tak, podczas nowiu Księżyc, Słońce znajduje się w koniunkcji w 29 stopniu znaku Barana. Oczywiście tutaj jest stellum planet, mamy węzeł północny w Byku. No i oczywiście przy ascendencie mamy Merkurego z Uranem i Jowisza w Byku, w Baranie, przepraszam. To stellum w 12 domu. No, 12 dom, wiemy, że to jest dom zakończeń, dom przemijania, dom izolacji, dom duchowości, to dom ryb. Czyli tutaj mamy bardzo jasno i wyraźnie zaznaczony początek z końcem. Ascendent mamy w znaku Byka. Oczywiście to jest kosmogram zrobiony na Warszawę. Przy samym ascendencie znajduje się Uran i Merkury.
Ta koniunkcja tych dwóch planet, no tutaj po prostu myśli krążą jak szalone. Tutaj pomysłów jest uhuhu jeszcze trochę. Aczkolwiek ten Merkury z Uranem w byku, no nie czuje się za ciekawie, bo wiadomo, że to wszystko powietrze, czyli w ziemi nie za bardzo. I tutaj trzeba zwrócić uwagę właśnie, jakie mamy te myśli, jakie mamy pomysły, jak chcemy zacząć, czy to jest przemyślane, czy to jest dobrze zaplanowane, czy bierzemy za to odpowiedzialność. No to wszystko jest tutaj do zaobserwowania. Jako że to jest 12. dom, to niestety, albo istety, to jest coś pięknego dla ludzi, którzy są w rozwoju duchowym, spirytualnym, którzy po prostu stawiają na budowę siebie od środka. I tutaj właśnie jest takie przesłanie tego nowiu, że wszystko zaczynamy od siebie, to jak czujemy, czy to jest dla nas właściwe, czy po prostu musimy się godzić z kimś innym. Tutaj po prostu musimy się zdać na intuicję. Ponieważ ten nów dodatkowo jest powiązany z hybrydowym zaćmieniem Słońca, pierwszym raz zaćmieniem w tym roku, czyli tutaj to jest taka brama, przejście. To jest wydarzenie karmiczne. I czasami nawet nie będziemy mieli na to wpływu, na takie wydarzenia, które się wydarzą. Tym bardziej, że światła, czyli Księżyc, Słońce mamy w kwadraturze do Plutona. Czyli to już sam fakt pokazuje, że ta nasza ewolucja się zmienia. I tutaj będziemy wybici ze strefy komfortu, czy chcemy, czy nie chcemy, w tej kwadraturze tych świateł do Plutona. Tutaj być może, że no powiemy, że już czas na to nowe, na to inne, żeby zrobić coś inaczej. Mamy piękne trygony od ascendentu do medium celi i od imum celi do descendentu i to jest połączone sekstylami. Zobaczcie, mamy taki prostokąt.
I to jest połączone z osiami horoskopu. A oś przedstawia człowieka, który po prostu rozpościera dłonie. I to jest jakby po prostu połączenie wszystkiego nas w sobie. Czyli <clears throat> to, jacy my jesteśmy, to, na czym żeśmy wzrastali. Właśnie ten Mars nawet tutaj w raku o tym mówi. Czy już żeśmy, jak zbudowaliśmy to swoje ego, czy żeśmy urośli na tych naszych doświadczeniach. Teraz właśnie tylko możemy wzrastać na tych doświadczeniach, bo kiedy człowiek wzrasta? Tylko po dużych doświadczeniach. To właśnie, co przychodzi do nas z zewnątrz, inni i to tutaj ta nasza ścieżka kariery i my w społeczeństwie. Czyli to wszystko możemy jednocześnie ze sobą połączyć i to jest takie bardzo przyjazne od wszechświata, że możemy to pięknie pogodzić. Tylko tutaj musimy się bardziej zdać na tą intuicję. I w pozytywie ten Merkury z tym Uranem, no to on by tutaj mówił, żebyśmy zwrócili uwagę właśnie z tą naszą podświadomością na te nasze wartości największe życia. Co jest naszą wartością życia? I tutaj, żebyśmy to sobie poukładali w głowie i po prostu z tym możemy ruszać do przodu. Aczkolwiek mówię, to jest moment przełomowy i czasami losowy. Wenus znajdująca się <clears throat> w znaku Bliźniąt, ona jest jeszcze w takiej luźnej kwadraturze do Saturna w znaku Ryb. I ta Wenus, ona też tutaj jest w swoim władztwie, jeśli chodzi o drugi dom. Ona też mówi o tych wartościach. Chociaż w negatywnym sensie w Bliźniętach Wenus jest taka, no, frywolna. I ta frywolność, no, Saturn w horoskopie też oznacza mężczyznę, czyli po prostu możemy, co niektórzy tutaj spotkać po prostu mężczyznę swojego życia.
Aczkolwiek ten Saturn w rybach, no takiego nie za ciekawego tego mężczyznę pokazuje, także może <laughs> lepiej trochę poczekać. Ale to jest moje zdanie. Wy się kierujcie swoimi odczuciami. <clears throat> No trzeba by było się zastanowić właśnie, czy to jest właśnie zgodne z tym, czego wy sami pragniecie. I właśnie ten ascendent jako władca tego horoskopu z tą Wenus, no, mówi o tych naszych wartościach i tutaj jak my się komunikujemy. No tu trzeba zwrócić bardzo uwagę na to wszystko. Co jeszcze? No te węzły nadal są, ten węzeł północny jest w znaku byka. One coraz, chyba w czwartym stopniu, jak się nie mylę, to w czwartym stopniu, czyli jeszcze troszeczkę przejdą do znaku barana. Natomiast jeśli bym zrobiła wykres na zaćmienie Słońca, ono będzie o czwartej, bodajże 14 chyba, to ono by tu było w pierwszym domu. Czyli baran, pierwszy dom, to bardzo nas dotyczy. Czyli to są sytuacje takie przeznaczeniowe. Ale pamiętajcie, baran to początki, chociażby nie wiadomo, co się miało wydarzyć. Jeśli by to były nawet sytuacje losowe, być może, że faktycznie przyjdą do nas jakieś osoby czy partnerzy, którzy zmienią nasze życie, to jest jednak nowym początkiem, nowym rozdziałem naszego życia. Mamy szczęście, że jest ten Jowisz w znaku barana, czyli tutaj ten Jowisz podpowiada na tą naszą wewnętrzną ekspansję. Właśnie, żeby budować te nasze potrzeby od środka nas, czyli w to, co my wierzymy. Aczkolwiek tutaj w baranie to mogą być nowe początki z tym Jowiszem jeszcze. Że być może, że zmienimy poglądy na coś, co do tej pory żeśmy wierzyli i uderzymy zupełnie w innym kierunku, w jakąś inną ekspansję, co ma nas budować i kreować. No ten Jowisz tutaj bardzo jest przychylny właśnie na rozwój właśnie taki nas samych. I ponieważ to jest połączony znak barana ze znakiem byka, <clears throat> to jesteśmy my i te nasze wartości.
Czyli to, co jest najważniejsze w człowieku. Bardzo ciekawy nów dla osób, które są właśnie w rozwoju takim duchowym, spirytualnym, które po prostu być może do tej pory wstydziły się tego, że na przykład by się chcieli zajmować astrologią, czy jakąś wiedzą tajemną. No to dla takich osób to jest po prostu fajny nów, by rozpocząć takie początki właśnie, żeby robić to, czego się pragnie. Aczkolwiek no, astrologii można się nauczyć, ale ja sądzę, że to są ludzie z przeznaczenia. Troszkę, to jest moje takie zdanie. Ale wszystkiego możemy się wyuczyć. Mars będący w raku, tutaj przy tym imum coeli, on tutaj mówi, żebyśmy tą energię czerpali z tych naszych doświadczeń, z tego, co już przeżyliśmy, na czym żeśmy po prostu się wzmocnili, na doświadczeniach, na przeżyciach. Stąd mamy czerpać tą energię. Ponieważ nawet to imum coeli jest w kwadraturze też tutaj do Jowisza. Czyli to są takie ukryte podpowiedzi dla nas. Piękny nów dla własnego rozwoju. Piękny. I być może ostatni moment, żeby cokolwiek dla siebie zrobić, a aczkolwiek mówię, bardzo przeznaczeniowy. Dla kogo ten nów? Przede wszystkim baran to początki. Ten nów jest dla nas bardzo wszystkich ważny, ze względu choćby nawet na te zaćmienia, ponieważ zaćmienia mają na wszystkich wpływ, tylko na jednych pozytywnie, na drugich bardziej negatywnie. No ale wiadomo, że osoby z końcówki znaku barana, no to będą najbardziej dotknięci, prawda? Osoby z początku znaku byka też, bo jakby nie było, to tutaj mają koniunkcję tego nowiu. To ich najbardziej będzie to dotyczyło.
My teraz znaki opozycyjne, Waga, Skorpion. Też tutaj, jeśli chodzi właśnie o te znaki, czyli około tego 29 stopnia znaku Wagi i pierwszych stopni Skorpiona, czyli tutaj też te osoby to będzie dotyczyło, a chyba raczej najbardziej, ponieważ to opozycja. No i oczywiście kwadratura jest do Lwa i Wodnika, czyli tutaj te osoby mają kwadraturę. Sami widzimy, że światła mają kwadraturę do Plutona, który jest w zerowym stopniu Wodnika. I te światła w kwadraturze do Plutona mówią właśnie, że czy chcemy, czy nie chcemy, ale tutaj no niestety zupełnie inna energia nadchodzi. I tu już należy wyczuć, w jakim kierunku mamy podążać, jak mamy myśleć przede wszystkim i inne spojrzenie na świat. W ogóle będziemy inaczej patrzyli na świat. Wszystko będzie inne, jeśli ten Pluton przejdzie już na stałe do tego Wodnika. Podczas tego nowiu Merkury jest jeszcze w ruchu stacjonarnym. Zaraz po nowiu 21 wyrusza w ruch wsteczny w znaku Byka. I on się cofnie do 5 stopnia znaku Byka. Czyli tutaj jak ten Merkury będzie w retrogradacji, no to on tutaj będzie miał bardzo duże znaczenie właśnie. Jak my tutaj mamy właśnie to odnaleźć te nasze wartości. Ten Merkury w Byku, on będzie nam mówił właśnie o takich sposobach, być może jak mamy się zabezpieczyć, co mamy jeszcze tu ponaprawiać.
Bo jednak planeta w retro, no tutaj nawiązuje do tego, by coś poprawić, coś ulepszyć. A że to dotyczy znaku byka, czyli to są nasze wartości, oczywiście pieniądze, zasoby. I tutaj wyraźnie ten Merkury mówi też, na czym tą energię skupić. Tym bardziej, że powiedziałam, osie tworzą trygony i sekstyle, gdzie my to możemy przekuć w jakiś sukces i wszystko ze sobą połączyć. Tylko trzeba bardzo otwarcie, intelektualnie tutaj myśleć i po prostu, a być może i wrócić, coś jeszcze poprawić. Być może od tamtego nowiu, który miał miejsce 23 marca. Kochani, to tyle, jeśli chodzi właśnie o ten materiał. Bardzo króciutki. Zobaczymy, co ten nów pokaże. Za chwilę będę kręciła materiały już na słoneczko w znaku byka dla każdego zodiaku i oczywiście dodatkowo będzie tarot. Może zrobię jakiś osobny materiał właśnie na te zaćmienia, bo zaćmienia mają długi termin działania. Będą one z nami, no, będą działały do 2025 roku. Także, ale sam efekt zaćmień, tego zaćmienia hybrydowego będzie miał no, do pół roku. Czyli tutaj przez te pół roku zobaczymy, jak będziemy tutaj budowali i inicjonowali tą naszą nową przyszłość z tą nową erą wodnika. Ale mamy zacząć coś nowego, innego. Zobaczcie, tutaj 12 dom, mamy coś pożegnać już i zacząć zupełnie coś innego. Tu jest przeobrażenie. Tu jest reinkarnacja czegoś. Ja Wam życzę dużo ekspansji, byście znaleźli na siebie sposób, byście odkryli w sobie te utajone potencjały, byście wiedzieli, czego chcecie i niechaj Wam Wszechświat sprzyja w odszukaniu tego po prostu w sobie. I do zobaczenia na następnych nagraniach. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.